Mam teraz takie złożone pytanie i myślę, że sporo jest tutaj takich kwestii, które przydarzają się nie tylko tej osobie, która zadała tutaj pytanie, ale to się po prostu zdarza. Więc odpowiadając na te pytanie i na te kilka elementów, które są jeszcze z tym związane, mam nadzieję, że wiele osób skorzysta i zastosuje nowy typ podejścia do sytuacji, które tutaj są przedstawione i będą wtedy mogły swoje życie po prostu prowadzić w sposób bardziej spokojny, bez tych nadmiernych emocjonalnych skoków, które tutaj się pojawiły. Więc przeczytam. Co robić, gdy napotka mnie jakaś niemiła sytuacja, na przykład niesłuszny opieprz od szefa, któremu nie da się wytłumaczyć nic i wtedy chodzę bardzo wkurzony. To jest pierwsza część. Albo co robić, gdy dowiaduję się, że znajomi za moimi plecami gadają różne niestworzone rzeczy na mnie, a w oczach, gdy otwarcie pytam ich o to, wypierają się tego. I to też źle na mnie działa. No tak, jestem w stanie zrozumieć, że rzeczywiście nasze emocje są wystawiane na różne krańcowe sytuacje wtedy, kiedy dzieją się te rzeczy z zewnątrz, na które nie jesteśmy przygotowani, albo kiedy idzie wszystko nie w zgodzie z tym, czego oczekiwaliśmy. I teraz tak, co robić, gdy napotyka człowieka jakaś niemiła sytuacja? Kiedy myślę o tym, że coś jest dla mnie niemiłe, nieprzyjemne, niejasne, nie pasuje mi, to znaczy, że w mojej głowie jest pewna opcja, jak powinno być. I w momencie, jak nie jest tak, jak powinno być, czyli tak, jak ja sobie oczekuję, jak ja sobie myślę, o, no to wtedy pojawiają się różne reakcje emocjonalne. I teraz chciałabym pokazać pewien proces, żeby móc zdać sobie sprawę z tego, jak czasem bardzo łatwo wyprowadzić nas jest z równowagi, przepraszam, pierdołą nieraz, no zupełną pierdołą z zewnątrz. Owszem, nie mogę powiedzieć, że opieprz szefa za to, że coś niesłusznie nas osądził i tak dalej, to jest pierdoła. Niemniej jednak sam zauważysz, jak będę opowiadać ten proces, że te nasze reakcje są strasznymi automatyzmami. I one czasem nie mają nic wspólnego z treścią, która do nas dociera z zewnątrz, a jedynie związane są z czymś, co się nazywa, ja to nazywam, no ktoś cię za sznurek pociągnął. Tak?
Czyli z czymś, co ja gdzieś w środku u siebie mam niezałatwione, jeśli chodzi o coś, co się nazywa ocena, opinia i tak dalej. Więc jeżeli napotyka mnie jakaś niemiła sytuacja, czyli zderzam się z czymś, na co nie czekałem, czy też nie czekałam, no to moją pierwszą reakcją jest to, no nie ma tak, tak nie ma być, ja tego nie akceptuję. Jest to pierwszy odruch. Nie podoba mi się to, co jest. A jak mi się nie podoba to, co jest, to automatyzm się włącza i reaguje emocją, silną emocją, głębokim wzburzeniem, lękiem. Czyli ten rodzaj reakcji może być albo od strony negatywnej w sensie agresywności, jak również negatywnej w sensie lęku, niepokoju, strachu, wyobrażania sobie, ojej, jakaś straszna konsekwencja się pojawi. I zaczynamy przebywać w takim bardzo silnym stanie emocjonalnym, który zabiera nam dostęp do swobodnej możliwości zareagowania. Istnieje tylko impuls emocjonalny, czyli ciało się spina, w środku się coś dzieje, jak to mówią, w dołku ściska, jest tam stres, bo nie ma zgody na to, co się stało. Dlatego, że my się czujemy bardzo oceniani w życiu. I jeżeli ktoś wyraża zdanie, które dla kogoś jest zupełnie jakby odłączone od reakcji emocjonalnej, bo go nie dotyczy i on by zareagował po prostu na zdanie bez możliwości ani potrzeby szarpania u siebie tych sznurków emocjonalnych, to tamten człowiek reagujący tylko na informację miałby większy dostęp do tego, żeby reakcja była właściwa, a nie dołująca czy też agresywna. W momencie, kiedy zdanie przychodzi do nas, to my emocją reagujemy na to zdanie, czyli tak naprawdę utożsamiamy się z czyjąś opinią na nasz temat. Dlatego mówimy, że coś jest niemiłe, bo miłe dla nas to jest to, co my chcemy, żeby było, żeby nas wspierało, żeby nas głaskało i tak dalej, i tak dalej. A co, jeśli to takie nie będzie? Co możemy zrobić? No pierwszą reakcją jest to, że czujemy się z tym źle, chodzimy albo wkurzeni, albo smutni. Czujemy się zaatakowani. Ja się pytam, a co by było, gdyby czyjąś opinię i czyjeś zdanie zostawić jako informację i przestać kazać jej wpływać na mój stan emocjonalny?
O ile łatwiej byłoby wyciągnąć pewne wnioski. Proszę, żebyśmy zawsze pamiętali o tym, że w każdej informacji, która do nas dociera, jest bardzo wiele podpowiedzi dla nas samych. A to zwrócenie uwagi na, nie wiem, na sposób zachowania, na sposób poprowadzenia pewnych rzeczy inaczej niż do tej pory. Natomiast kiedy skupiamy się na tym, że to nas dotyka, że to nam coś robi, co ktoś do nas mówi, no to niestety nie mamy już dostępu do tego, żeby podejmować świadome działania i udzielać właściwych odpowiedzi. Czujemy się strasznie połączeni z tą opinią, czujemy się ocenieni, zaatakowani albo w jakiś sposób niedocenieni. Teraz uwaga, co by się stało, co zyskujemy w sytuacji, kiedy wysłuchamy informację bez łączenia się z tą informacją, że ona nas atakuje albo coś nam wytyka. Co jesteśmy dzięki temu w stanie zyskać dla siebie? Więcej spokoju? Tak. Bardziej refleksyjne podejście i wyciągnięcie lepszych wniosków dla siebie na przyszłość? Oczywiście. Mamy lepszy stan emocjonalny i łatwiej się załatwiają jakiekolwiek niedomówienia? Pewnie, że tak. Pytanie jest inne. Co konkretnie spowodowało, że te emocje zostały wstrząśnięte w środku? Co to konkretnie było, że się pociągnął sznurek? Ktoś niesłusznie osądził? Aha, wracamy do przyszłości. Ile razy było, że ktoś niesłusznie nas osądzał? A jeśli pojawia się nowa osoba i pada taka opinia, to my się już z nią utożsamiamy. A może trzeba to wyjaśnić? Na spokojnie. Tak? Tutaj istnieją różne opcje i możliwości takiej reakcji, natomiast tak długo, jak długo będą wewnątrz jeszcze te tak zwane słabe punkty, te wszystkie lęki, niepokoje, niskie samooceny, niska wartość albo strach przed tutaj szef na przykład, tak? To te reakcje mogą być właśnie tylko i wyłącznie takimi bardzo szybkimi emocjami, które nic dobrego nie wnoszą, powodują, że źle czujemy się w pracy, że kiedy widzimy szefa, to już on ma nałożoną opinię, o Boże, znowu coś będzie nie tak. I rzeczywiście, to jest jak samo sprawdzająca się przepowiednia. No i będzie nie tak. Pytanie, żeby łatwiej to wszystko u siebie pootwierać, jest takie, co jest nie tak? Bo jeśli robimy rzeczy i robimy je na przykład po łebkach w pracy albo coś olewamy, no to przepraszam bardzo, no wcześniej czy później ktoś to zauważy. No i co się tu dziwić, że ktoś nas opieprza? Jeżeli opieprz jest niesłuszny, bardzo proszę, żeby dokonać takiej czynności i takiej rzeczy, która to pokaże. Bez krzyków, bez udowadniania na siłę, po prostu po owocach poznajemy, nie po mówieniu, tylko po owocach, tak? Więc tak długo, jak są te tak zwane niemiłe sytuacje, to znaczy, że coś jest do załatwienia wewnątrz, co kiedy zostanie usunięte, uświadomione albo wyjęte na poziom świadomy, tak?
Przestaje nas dotykać i wtedy bierzemy informację jako czystą informację i w zgodzie z nią działamy. Ta informacja przestaje mieć wpływ na silne, negatywne emocje, które są w ciele wytwarzane, tak? Kolejna rzecz. Co robić, gdy dowiaduję się, że znajomi za moimi plecami gadają różne niestworzone rzeczy na mnie? No nic nie robić, a co robić, że gadają za plecami? Jak gadają za plecami, to weź tylko informację. I znowu jest kolejny element wprowadzania się w szybkie takie właśnie reakcje negatywne, emocjonalne, w złość, że ktoś mówi, to mnie wyprowadza z równowagi. A dlaczego to cię wyprowadza z równowagi? O czym oni mówią? Co jest jakie? Jeśli są to rzeczy niestworzone i nieprawdziwe, po co dawać temu uwagę? No co, będziemy wszystkich ludzi zmieniać? Każdy z zewnątrz ma opinię na temat innego. To, to gdzieś jest chyba no, normalne. Ja nie wiem, jak mam do tego podejść. Każdy na temat każdego ma ochotę się wypowiedzieć i może to zrobić. To są słowa. I znowu coś nas dotyka. Pytanie, co jest tego przyczyną? Skąd to się bierze, że tak się złościmy? Skąd to jest, że w nas istnieją tak silne reakcje emocjonalne? Jeśli coś nie jest prawdą, to przestaję dawać temu uwagę. Biorę tylko informację. Aha, ktoś coś powiedział. I teraz kolejna rzecz. A kiedy otwarcie pytam ich o to, wypierają się tego. No to znowu kolejna rzecz. Po co dawać temu uwagę? Tak? I tutaj pisze osoba, to też źle na mnie działa. Czyli co na ciebie źle działa? To, że się wypierają tego? Czy to, że to jest jakaś pierdoła i nieprawda, której nie wiem po co dajemy uwagę, tylko po to, żeby jeszcze bardziej ich uwagę na to zwrócić, że nam to coś robi? Czy po prostu pominąć to? I teraz zastanawiam się, po co mieć takich znajomych, tak? I znowu kolejne pytanie, no właśnie, no co dzisiaj w tym świecie zewnętrznym te osoby, z którymi jesteśmy i te sytuacje, w których jesteśmy, mówią o nas? Bo jeśli dokonuję jakiejś zmiany, to w świecie zewnętrznym też potrzeba trochę bufora czasowego, żeby się coś zmieniło. Kiedy we mnie dokonuje się zmiana, to też może być tak, że pewne relacje, sytuacje, ludzie i układy się zmieniają. Niektóre osoby odchodzą, wchodzą inne. Coś musi się skończyć, bo już jest zupełnie inny poziom tego, co się będzie manifestować na zewnątrz. Dlatego ja prosiłabym, aby każdą sytuację, która się pojawia jako niemiła, nieprzyjemna, po prostu potraktować jako informację o tym, co warto byłoby u siebie dostrzec.